My nie musimy, Wysoka Izbo, żyć w dalszym ciągu w systemie postkomunistycznym, w systemie w istocie postkolonialnym. Nie musimy. Możemy ten system odrzucić. Możemy także wyeliminować z życia społecznego jego przedstawicieli, jego nosicieli. Tylko trzeba zmienić władzę. Otóż to referendum ma także głębszy sens. To jest referendum odnoszące się do tego, czy ten system, gdzie kieszenie jednych są bronione jak niepodległość, a inne nieustannie drenowane, ma być podtrzymywany. Otóż my jesteśmy, to już mówiłem, za zmianą tego systemu, bo to jest system skrajnie nieefektywny pod każdym względem. To jest skrajnie nieefektywny, zabijający wręcz naród system społeczny. To jest system po prostu antynarodowy. To jest system, który przynosi korzyści wąskiej grupie, zresztą na ogół spod ciemnej gwiazdy tutaj i różnego rodzaju czynnikom zewnętrznym. Wy tego systemu bronicie, to jest główne zadanie waszej partii. Ale my jesteśmy przeciw i ten system dożywa już swoich dni. Jesteśmy o tym przekonani. To referendum w istocie będzie właśnie także referendum nad tym systemem. Ja wiem, że wy się teraz możecie tu obstawić policją, możecie tu armatki wodne poustawiać. Tak, tak, widziałem je sam. Możecie się bać i macie powód się bać. I rzeczywiście przyjdzie czas, w którym okaże się, jak bardzo ten strach był uzasadniony. Boicie się. Ale my się nie boimy. Nie boimy się ani tych, którzy tam stoją. Nie boimy się tych, których tu nie wpuszczono. I nie boimy się tego referendum. Jesteśmy za Polską, która się będzie rozwijała, gdzie wydajność pracy na godzinę dzisiaj jedna z najniższych, jeżeli nie najniższa w Unii Europejskiej, będzie wysoka. A wtedy naprawdę będzie z czego płacić emerytury. Bo to jest w ogóle śmieszne mówić, że emerytury za 28 lat mają wynosić po 900 zł. To znaczy co, Polska ma być na dzisiejszym poziomie po to, żeby pana kolegom, panie profesorze, było ciągle dobrze? Otóż przyjdzie taka Polska, w której pana kolegom być może będzie bardzo źle, ale ludziom będzie nieporównanie lepiej. I to będzie Polska zamożna, silna i godna. Będziemy popierali to referendum.